Ścigałki na konsole i komputery to gry z niezwykle długą historią. Od prostych i niezwykle archaicznych produkcji pokroju Gran Trak Ten z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, gry, która dopiero rozwijała koncept wyścigów, po najnowsze hiciory od Turn ten czy Polyphony. Ewolucja wyścigów trwała dekady, pojawiła się coraz lepsza oprawa, samochody zaczynały przypominać samochody, pojawiło się też kilka wyraźnych odnóg samego gatunku. Tytuły pokroju Outrun, które stawiały na typowy arcade'owy vibe, jak i tytuły, które starały się wpleść jakieś nowe elementy, jak na przykład Pit Stop na C sześćdziesiąt cztery. Jednak było widać wyraźnie, że wyścigi z grafiką dwa D dobiły do ściany i nic więcej nie da się tutaj osiągnąć. Potrzeba było czegoś nowego. Tutaj na scenę wchodzi Yu Suzuki, legendarny deweloper i twórca najbardziej zasłużonych arcade'owych ścigałek jak Outrun i Hang-On. Warto dodać, że rynek pecetowy miał o wiele wcześniej gry z wektorowymi samochodami, był to na przykład Indianapolis pięćset. Jednak można powiedzieć, że była to gra w pewien sposób nadal hybrydowa. Kokpity były w dwa D, ale samochody już były obiektami wektorowymi, ale o pełnym trzy D jeszcze tutaj nie można mówić, ale gra pojawiła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Warto dodać jeszcze, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku pojawił się Grand Prix od Microprose, który miał podobne rozwiązanie jak w Indianapolis pięćset. W tym samym roku pojawiła się pierwsza ścigałka całkowicie z wykorzystaniem grafiki wektorowej o tytule Virtua Racing właśnie od Yu Suzukiego. Choć wciąż gra hołdowała typowo arcade'owej rozgrywce, to miała jednak delikatny posmak symulacji, głównie dzięki oprawie. Nic dziwnego, że Sega, która wyprodukowała grę, zaczęła dość szybko spoglądać w stronę gier trójwymiarowych, które były odpalane na ichnim systemie Model jeden. Kolejnym ścigaczem była Daytona U S A, która również osiągnęła spory sukces, ale przedstawiała już oteksturowane wektory i wyglądała świetnie. Nadchodziła era gier trzy D, ale póki co jeszcze w salonach arcade. Domowe konsole były zbyt słabe, aby pokazać płynną i szybką oteksturowaną oprawę w pełnym trzy D. Do czasu. Nie ma niespodzianki, że za Segą poszły inne firmy, między innymi Namco, które wydało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Ridge Racera, który śmigał na platformie Namco System dwadzieścia dwa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku na Electronic Entertainment Expo pokazano pierwsze demo Ridge Racera śmigające na nadchodzącej maszynie od Sony, PlayStation. To był moment, w którym świat gamingu zmienił się bezpowrotnie. Wszyscy oszaleli na punkcie grafiki trzy D, przenosząc wszystko, co się da na trójwymiar. Czasami wychodziło to dobrze, czasami nie bardzo, ale nie ma co ukrywać, był to milowy krok w dziedzinie gamingu. O ile gracze konsolowi i salony arcade dostarczały odpowiedniej dawki rozrywki w postaci ścigałek, był też rynek pecetowy, który przędł dość marnie.
Owszem, był Test Drive trzy, Grand Prix, ale większość tych ścigałek była no taka sobie. Zazwyczaj były to gry, które oferowały czyste wektory bez tekstur i też te gry były bardziej uważane, że idą w stronę symulacji niż beztroskiego pędzenia na łeb na szyję. Kolejnym problemem były też biedne trasy, na których zupełnie nic nie było. No dobra, były trójkątne górki pojawiające się nagle albo jednokolorowa połać terenu po horyzont. Słowem była bieda i gracze pecetowi zazdrośnie patrzyli na szalone, kolorowe i szybkie wyścigi na PlayStation. Jednak pewna nieznana firma z Włoch postanowiła to zmienić.
Cześć, ja nazywam się Krzysztof nrgeek Micielski, a to Retrostory, czyli historia powstania najlepszych wyścigów ever, czyli Screamer w wersji na peceta. Zapraszam.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Milanie powstała firma Graffiti założona przez Antonio Farinę, który specjalizował się w grach wyścigowych. Co ciekawe, firma istnieje do dzisiaj, choć jej nazwę przemianowano na Milestone i to jej zawdzięczamy chociażby ostatnio wydane Hot Wheels Unleashed dwa Turbocharged. Więc tak, nadal pozostali wierni swojej pasji. Ale wróćmy do Graffiti. Antonio skontaktował się ze swoimi kolegami, z którymi pracował wcześniej w Idea Software, które w sumie nie zasłynęło niczym znanym. Wspólnie zaczęli pracować nad dwoma projektami. Pierwszą była gra dla Super Nintendo o tytule Super Loops, która powstawała na bazie umowy z Audiogenic Software. Po jej wydaniu rozpoczęli pracę nad kolejną grą na S N E S-a, wyścigami w rzucie izometrycznym, ale projekt został zarzucony z powodu braku zainteresowania wydawców. Tutaj na scenę wkracza Antonio Martini, który pojawia się w siedzibie firmy z płytą C D pod pachą zawierającą demo technologiczne oparte o grafikę trzy D. Jak wspomina Antonio Farina, demo było niezłe, choć mocno generyczne. Pokazywało latający statek wśród trójwymiarowych budynków. Deweloperzy przyjęli Antonia Martini w swoje szeregi wraz z jego demem, jednak postanowili je delikatnie zmodyfikować. Zamiast statku dodali samochód jeżdżący po trasie i tak powstało pierwsze demo Screamera, które zostało pokazane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku na E C T S w Londynie i zdobyło sporą popularność. Głównie z tego powodu, że rynek arcade'owych ścigałek na pecetach w zasadzie nie istniał. Wyjazd na targi przyniósł jeszcze jedną dobrą wiadomość. Udało się podpisać umowę z Virgin Software na wydanie Screamera na komputery osobiste. Antonio wspomina, że Virgin bardzo mocno było nakręcone na grę i przedstawiciele wydawcy odwiedzali Milan dość często, aby zobaczyć, jak idzie praca i pograć wersje rozwojowe. Warto tutaj wspomnieć, że utalentowani Włosi byli młodym i krnąbrnym zespołem i na pewno daleko im było do profesjonalizmu, ale pomimo to udało się ukończyć grę w sześć miesięcy, co było niezwykłym wyczynem. Gra pojawiła się na rynku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i zdobyła sporą popularność dzięki dobremu marketingowi od strony Virgin, jak i temu, że gra była po prostu dobra. Ciekawostką jest fakt, że Screamer to pierwsza włoska gra, która przebiła się do mainstreamu. A to coś już znaczy. Już pierwsze odpalenie Screamera sprawiało, że od razu się miało wrażenie, że to nie będą zwykłe wyścigi. Demo z kolorową trasą, po której pędzą samochody pokazane z dynamicznych kamer, zapowiadało niezwykłą ścigałkę, jakiej na pecetach jeszcze nie było. Zatrzymajmy się na chwilę przy dźwiękach, bo i tutaj jest ciekawa historia. Deweloperzy nie wiedzieli zbytnio, skąd wziąć oryginalne odgłosy samochodów, więc postanowili pożyczyć je z innej gry, nie mówiąc oczywiście o tym nikomu. Antonio Farina stwierdził, że najlepiej nadaje się do tego gra NASCAR Racing stworzona przez Papirusa. Włosi wyszli z założenia, że Papirus jest tysiące kilometrów od Włoch, gdzieś w Stanach i na pewno nie będą sobie głowy zawracać jakąś firemką z Milanu, więc wycięto dźwięki i wstawiono do Screamera. Założenie, że się nie zorientują, było, cóż, niesłuszne. Zorientowali się. Wystosowano sprawę o pogwałcenie praw autorskich, za które zapłaciło Virgin, ale w zamian Screamer mógł zachować nie swoje dźwięki w grze. Za muzykę w Screamer odpowiadał znany niektórym amigowcom legendarny Brytyjczyk Alistair Brimble, który skomponował bardzo amigowskie traki, które przygrywają nam podczas gry. Co ciekawe, same muzyczki są nagrane w formie audio, więc można je przesłuchać na odtwarzaczu C D. Alistair nadal tworzy i do dzisiaj komponuje niestrudzenie muzykę do gier, a jego portfolio jest zaiste imponujące. Okej, ale przejdźmy do trybów, bo Screamer miał ich kilka. Mistrzostwa dawały nam możliwość wzięcia udziału w sześciu następujących po sobie wyścigach. Za zajęte miejsce dostawało się punkty. Odpowiednia jej ilość umożliwiała przejście do wyższej ligi, a i przy tym odblokowywały się nowe trasy i pojazdy. W zakładce Special Modes był Time Attack, czyli coś na wzór gry Daytona, którą Screamer potężnie się inspirował. Po przejechaniu checkpointa dostawaliśmy trochę czasu, aby dojechać do kolejnego. Dalej było Cone Carnage, polegało na rozwalaniu stojących na trasie pachołków, a slalom wymagał zmieszczenia się w bramki stojące na trasie. Te tryby były przeze mnie, cóż, totalnie olane. Wolałem skupić się na mistrzostwach, które oferowały lepszą rozrywkę i wyzwanie niż jakieś tam slalomy. Z początku gra oferowała jedynie do wyboru trzy trasy, ale wraz z progresem w mistrzostwach odblokowywały się nowe, których w sumie było sześć. Same trasy wyglądały przekozacko, graffiti zadbało, aby nie były statyczne. A to kolejka linowa poruszała się nad trasą, czy leciał helikopter nad samochodami, co oczywiście tutaj zapożyczono ze świetnego Sega Rally, albo epicki moment, kiedy nad naszymi głowami samolot schodził do lądowania. Wszystko w ruchu wyglądało fantastycznie. Trasy były kolorowe, usiane detalami, przez co sama jazda była wyjątkowo przyjemna i było na czym oko zawiesić.
Do wyboru było sześć samochodów, z tym że każdy z nich posiadał swoją drugą wersję różniącą się kolorami oraz skrzynią biegów, plus jeszcze jeden bonusowy samochód, który odblokowywało się po dojściu do najwyższej ligi. Samochody miały wymyślone nazwy, choć wyglądem przypominały klasyczne auta jak Ferrari, Lambo czy Porsche. Jako że nie udało się zdobyć licencji, no po prostu zmieniono ich nazwy i wrzucono do gry. Każde autko jest określone jedynie trzema parametrami: prędkość maksymalna, przyspieszenie i trzymanie się trasy. I tak faktycznie muszę przyznać, że każdym autem trochę inaczej się jeździ. Czuć, które lepiej wchodzi w zakręty, a które ma lepsze przyspieszenie. Do gry dorzucono jeszcze dziwaczny drifting, który aktywuje się naciskając hamulec lub aktywowany jest automatycznie na niektórych zakrętach, co też było dziwacznym rozwiązaniem. Podczas driftu auto ustawia się w poprzek drogi i sunie bokiem. Choć jest to dziwne, to pomysł był niezły i dobre wejście w kilka następujących po sobie zakrętów z eleganckim driftem w poprzek naprawdę robił robotę. Spójrzmy na silnik Screamera, bo to jest ciekawa rzecz. Gra, pomimo że korzystała z grafiki trzy D, nie miała wsparcia dla akceleracji trzy D. Przynajmniej na początku, bo później wyszła jeszcze wersja gry, która miała wsparcie dla bieda karty S trzy Virge, jednak w momencie premiery gry trzy D F X Voodoo jeszcze nie istniało i ta pokaże się dopiero rok po wydaniu gry. Ale twórcy byli tego świadomi, dlatego tytuł musiał działać w dwóch rozdzielczościach: trzysta dwadzieścia na dwieście pikseli, które było przeznaczone dla procesorów klasy cztery osiem sześć, jak i sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt pikseli, w które grało się na procesorach Pentium. Co ciekawe, każdy tryb miał swój odpowiedni plik wykonywalny. Oczywiście nawet grając na szybkim Pentium można było zapomnieć o sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Jak gra wykręcała dwadzieścia parę klatek w trybie S V G A, to już można było się cieszyć. Jednak był tu pewien problem. W trybie S V G A gra była bardzo niestabilna, przez co non-stop wywalało ją do dosa. Niektórych tras, jak na przykład piątej, nie dało się w ogóle ukończyć w trybie wyższej rozdzielczości i trzeba było na ten wyścig przełączać się na niższą rozdzielczość. Aby było śmieszniej, jeśli posiadałeś zbyt szybki komputer, pojazdy zachowywały się dziwnie na trasie i animacja ich nagle stawała się rwana, co prowadziło do absurdalnej sytuacji. Aby grać płynnie, musiałeś mieć szybki komputer, ale nie za szybki, aby gra się nie wieszała i nie było glitchy, no i to powodowało, że gra nie działała z pełną prędkością, albo mogłeś grać w niskiej rozdzielczości, w której to gra działała bez najmniejszych problemów. Aby osiągnąć jednak w miarę rozsądną prędkość na renderowaniu software'owym, potrzeba było kilka zmian. Przede wszystkim trasy rysują się podczas jazdy i to dobitnie widać niemal w każdym momencie wyścigu. Dosłownie lokacja generuje się kilka metrów przed samochodem.
To była cena tego, aby gra odpalała się na ówczesnych procesorach, ale też z drugiej strony nie odstawało to aż tak od gier tego typu na PlayStation, gdzie również ten problem się pojawiał. A skoro jesteśmy przy PlayStation, Screamer, podobnie jak tytuły na konsolę Sony, nie obsługuje operacji zmiennoprzecinkowych, przez co widać, jak tekstury skaczą na ekranie. Dodatkowo nie ma tutaj korekcji perspektywy i nie raz i nie dwa tekstury dziwnie wyginają się na naszych oczach. Ale w zamian za to dorzucono jeden ciekawy bajer, mianowicie odbicia nieba na szybach. Czegoś takiego nie miały gry na PlayStation. Oczywiście była to sprytna sztuczka, po prostu nałożono teksturę nieba na szyby, która to tekstura była animowana. Ale efekt był świetny. Dodatkowo zauważcie, że gdy samochód wjeżdża do tunelu, tekstura była podmieniana na taką pasującą do danego momentu jazdy. Było to proste, ale genialne rozwiązanie, w które wpływało mocno na jakość oprawy. Jednak to jeszcze nie wszystko. Po ukończonym wyścigu można było obejrzeć szalenie efektowny replay z naszej jazdy ze zmieniającymi się dynamicznie kamerami. Był to bajer, ale spędziłem nie raz i nie dwa długie minuty oglądając jeżdżące fury i przede wszystkim bogate w detale trasy, bo tylko wtedy można było docenić kunszt grafików i na spokojnie oglądać, co zostało przygotowane po bokach torów. Dziś Screamer mocno się zestarzał. Nadal potrafi cieszyć oko kolorowymi trasami, ale brak wsparcia dla akceleracji i miejscami wycięcie z engine'u podstawowych funkcji, jak korekcja perspektywy, no cóż, rzuca się w oczy. Choć pomimo to w Screamera nadal gra się świetnie i potrafi cieszyć jak dawniej. To gra, która otworzy potem wrota kolejnym odsłonom Screamera, które niestety nigdy nie dorównają oryginałowi. Kolejne odsłony były owszem lepsze graficznie, miały obsługę akceleracji, ale problemem był absurdalnie wysoki poziom trudności, na przykład w drugiej odsłonie, który momentalnie od gry odrzucał. Screamer też otworzy wrota do popularności innym szalonym ścigałkom, na przykład taki Fatal Racing, który co ciekawe pojawił się jeden dzień wcześniej przed Screamerem, no ale popularność gry od Włochów całkowicie zdławiła produkcję od eight Carles, przynajmniej na pecetach, choć gra też, przyznam, miała swój urok. Dziś Screamer popadł w zapomnienie, ale deweloper nadal istnieje i nadal męczy te swoje arcade'owe wyścigi. Fajnie wiedzieć, że gra, w którą grało się dekady temu, sprawiła, że studio nadal jest w grze i nadal tworzy.
Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite kropka p l. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy Energikowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.